Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku trener Arki Gdynia zwolniony tuż przed meczem. Pio Pio Pio, dwudziesta bramka Piątka w Serie A. Zaprezentowano nowy stadion Realu Madryt. Przeklęty dom Philippe Coutinho. Najlepiej opłacani piłkarze według France Football. Zagłosowaliście na Marcelo, Marcelo wygrał, Marcelo jest na ścianie. Ja teraz mam troszkę inną propozycję, że nie dam wam trzech plakatów do wyboru, tylko jeden. Słuchajcie, Kuba Błaszczykowski, co sądzicie o tym, żeby Kuba Błaszczykowski pojawił się z tej strony na ścianie? Mam niestety tylko plakat Kuby z Wolfsburga, ale możemy się umówić, jeżeli chcecie, że powiesimy tutaj plakat z Wolfsburga. Jeżeli zdobędę plakat z Wisły Kraków, powieszę po prostu na to albo obok. Także jeżeli chcecie Kubę za moimi plecami, to umówmy się, szesnaście tysięcy kciuków w górę, szesnastka taka liczba na koszulce u Kuby w Wolfsburgu, właściwie w Wiśle, w reprezentacji Polski praktycznie zawsze mu towarzyszyła. A wiem, że dacie radę, więc szesnaście tysięcy kciuków i wieszamy. Ja dzisiaj tak na barcelońsko, jak sami widzicie, wczoraj niesamowity spektakl z Villarrealem. Więcej możecie znaleźć na kanale Obstawiamy i też o tym, że pewien sędzia z Premier League dał sto czerwonych kartek. Link znajdziecie tutaj oraz w opisie. No i ja zachęcam do subskrypcji kanału, no i nie przedłużam i życzę miłego oglądania. Polska Ekstraklasa jest ewenementem na skalę światową. Nie dość, że jest najlepszą ligą na świecie, to cały czas wyznacza światowe trendy. Ostatnio bardzo modne jest zwalnianie szkoleniowców, ale to, co się drugiego kwietnia wydarzyło w Gdyni, jest czymś niesamowitym. Gdy piłkarze Arki przygotowywali się do niesamowicie ważnego derbowego meczu przeciwko Lechii Gdańsk, prezes trójmiejskiego klubu Dominik Midak na swoim Twitterze zamieścił taki wpis. Nie chciałem tego robić. Parę razy sobie odmawiałem, ale trener Smółka to niezwykle honorowy człowiek. Zdecydowałem się jednak podjąć tę trudną decyzję. Dziś trener poprowadzi Arkę ostatni raz. To jest porażka całego naszego klubu, który czekają bardzo poważne zmiany. Dlaczego prezes Arki w takim momencie akurat ogłosił taką decyzję przed meczem podwyższonego ryzyka? Na pewno podstawowym problemem były fatalne wyniki klubu oraz styl, w jakim drużyna grała. Po drugie, istniało ogromne ryzyko wtargnięcia kibiców Arki na boisko, co mogło doprowadzić do tragedii lub podobnej sytuacji z poprzedniego sezonu, gdy kibice Lecha Poznań przerwali mecz z Legią Warszawa. Sam mecz zakończył się bezbramkowym remisem ze wskazaniem na gospodarzy. To Arka miała lepsze sytuacje do strzelenia gola. Zaliczyli między innymi poprzeczkę czy słupek po strzałach Jankowskiego i Kolewa. Zwolnienie trenera Smółki podziałało motywująco na piłkarzy gdyńskiego klubu. Jest to trzeci trener ekstraklasowego klubu, który w ciągu czterech ostatnich dni stracił pracę. A to nie koniec. Na włosku wiszą kolejni trenerzy i kto wie, być może dziś posypią się kolejne głowy.
Dorzucając do tego zwolnienie Franciszka Smudy z Górnika Łęczna, mamy do czynienia z sytuacją bezprecedensową. Jak ma być poważnie w naszej lidze, skoro jeden klub potrafi mieć w trakcie sezonu aż trzech trenerów? Jak mamy grać w Europie o poważne cele, skoro długofalowa wizja trwa zaledwie kilka miesięcy? Dopóki prezesi polskich zespołów nie ogarną się, tak to właśnie będzie wyglądało. Pio, Pio, Pio. W tym sezonie włoskie trybuny podczas meczu Serie A po raz dwudziesty mogły to zakrzyczeć. Krzysztof Piątek w ostatnim meczu Milanu strzelił swojego kolejnego gola, tym razem już dwudziestego w ramach rozgrywek Serie A. Tym samym awansował na pozycję wicelidera najlepszych strzelców, ustępując miejsca jedynie Fabio Quagliarelli. Reprezentant Polski otworzył wynik spotkania, niestety ostatecznie jego klub tylko zremisował jeden do jednego z Udinese. Polak strzelił gola po doskonałym podaniu partnera z ataku Patryka Cutrone. W tym meczu po raz pierwszy w pierwszym składzie napastnicy wybiegli razem, co przyniosło efekt w postaci bramki. Niestety Milan osiadł na laurach i dał sobie wbić wyrównującego gola. W tym momencie trzeba wspomnieć o jednej bardzo ciekawej rzeczy. Piątek jest obecnie najlepszym strzelcem Serie A dwóch drużyn. Dla Genoi zdobył trzynaście goli, a dla Milanu siedem. Bramką przeciwko Udinese wyprzedził Gonzalo Higuaina. Polak potrzebował zaledwie dziesięciu spotkań na pobicie rezultatu Argentyńczyka. W związku z problemami zdrowotnymi Cristiano Ronaldo, Krzysztof Piątek może powalczyć o koronę króla strzelców. Do końca zostało osiem spotkań. Wszystko jest w nogach reprezentanta Polski. Nie pozostaje nam nic innego, jak trzymać kciuki. Ciekawostka. Zwolnienie trenera Smółki w programie Liga Plus skomentował w ostrych słowach Piotr Stokowiec. Jestem oburzony tą sytuacją. To jest skandal. Zaczyna się to wszystko ocierać o absurd. Trenerów w ogóle się nie szanuje. Co będzie następne? Może ktoś zwolni trenera w przerwie. Trudno nie zgodzić się ze słowami szkoleniowca Lechii Gdańsk. Florentino Perez ogłosił nowy stary nabytek Realu Madryt. Chodzi o stadion Estadio Santiago Bernabeu, który w końcu doczeka się gruntownej modernizacji. Nowe Bernabeu będzie najlepszym stadionem na świecie, na którym fani futbolu będą mogli korzystać z najnowszych technologii. Nowoczesne rozwiązania techniczne będą standardem na naszym obiekcie. To będzie stadion przyszłości. Tak zapowiedział całe przedsięwzięcie prezes Realu Madryt, tym samym zapowiadając rozpoczęcie przebudowy stadionu. Prace mają się rozpocząć już za kilka miesięcy, a zakończyć mają w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Całkowity koszt modernizacji ma wynieść około pięćset siedemdziesiąt pięć milionów euro. Dzięki przebudowie Estadio Santiago Bernabeu ma zyskać ruchome zadaszenie, galerię handlową, punkt sprzedaży online, muzeum klubowe czy strefę e-sportu. Na spotkaniu zaprezentowano film przedstawiający plany modernizacji. Zobaczcie i ocencie w komentarzach zaprojektowane zmiany. Polecam włączyć sobie szybkość odtwarzania razy dwa.
Ciekawostka. Ronaldinho pomimo problemów z prawem bierze czynny udział w kampaniach reklamowych. Ostatnio producenci piwa marki Warka ogłosili współpracę z Brazylijczykiem, który następująco komentuje ten fakt. My, Brazylijczycy, jesteśmy jak faceci z Polski. Tak samo kochamy piłkę, spotkania z kumplami i dobrą zabawę. A oglądając mecze często pijemy piwo. Teraz wiem, że po to najlepsze trzeba udać się na planetę Warka. Wielokrotnie na naszym kanale wspominaliśmy o problemach Philippe Coutinho w F C Barcelonie. Ostatnie miesiące, delikatnie mówiąc, nie są dla Brazylijczyka najlepszym okresem w karierze. Co może być przyczyną takiego obrotu spraw? Sąsiedzi piłkarza twierdzą, że wszystko spowodowane jest przeklętym domem, w którym mieszka Coutinho. Na portalu E S P N możemy przeczytać, że mieszkańcy Castelldefels, miasta, w którym swoją posiadłość ma Brazylijczyk, uważają dom Philippe za pechowy. Wcześniej mieszkali tam Cesc Fabregas, Thomas Vermaelen czy André Gomes. Jak widać, grono wymienionych piłkarzy przygody z F C Barceloną na ogół nie mogą zaliczyć do udanych, a na pewno ostatnia dwójka. To jest ostatni dzwonek, aby Brazylijczyk mógł wrócić do gry i pokazać całemu światu, dlaczego Duma Katalonii wydała na niego tak ogromną sumę, walcząc o jego podpis miesiącami. Jeżeli Coutinho nie udowodni swojej wartości na boisku, bardzo możliwe, że latem pożegna się z klubem. A trzeba przyznać, że kolejka chętnych na usługi Brazylijczyka jest dość długa.
Ciekawostka. Arsene Wenger wciąż jest bezrobotnym szkoleniowcem. Ostatnio udzielił wypowiedzi w Sport Bild, gdzie wyraźnie tęskni za boiskiem. Tęsknię za rywalizacją. Robiłem to całe życie. Lubię spędzać wolny czas spacerując po Paryżu, jeżdżąc na Kostarykę, poświęcając czas sobie i mojej rodzinie, ale tęsknię za adrenaliną. Muszę podjąć decyzję. Pracowałem bez przerwy przez trzydzieści pięć lat i chcę znaleźć kompromis, dzieląc się tym, co wiem, a jednocześnie mając czas dla siebie, ponieważ zaniedbywałem to przez całe życie. Drodzy widzowie, gdzie byście widzieli Arsene Wengera w roli szkoleniowca? Czekamy na wasze opinie w komentarzach. To, że piłkarze zarabiają niesamowicie duże pieniądze, wiadomo nie od dziś. France Football opublikowało zestawienie najbogatszych piłkarzy na świecie. Liderem klasyfikacji jest Lionel Messi, który za dwa tysiące osiemnasty rok otrzymał astronomiczne sto trzydzieści milionów euro. Na drugim miejscu sklasyfikowany został Cristiano Ronaldo ze stu trzynastoma milionami euro. Trzeci jest Neymar, mający na koncie dziewięćdziesiąt jeden i pół miliona euro za poprzedni rok. Pomiędzy podium a czwartym miejscem jest przepaść w postaci niecałych pięćdziesięciu milionów. Antoine Griezmann zarobił czterdzieści cztery miliony euro. To pokazuje, jak kolosalna różnica jest między tymi największymi a resztą. Oprócz piłkarzy France Football pokusiło się również o opublikowanie najbogatszych trenerów. Liderem jest Diego Simeone, który zainkasował czterdzieści jeden milionów euro. Drugi jest Jose Mourinho i jego trzydzieści jeden milionów. Sensacyjne trzecie miejsce zajął Thierry Henry z kwotą dwudziestu pięciu i pół miliona euro na koncie. Niesamowite pieniądze dostał Francuz za kilka miesięcy pracy w A S Monaco. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, sprawdźcie też inne filmy, które pojawiają się wam na ekranie, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.